Jadę na konwencję Platformy.
Jesteśmy tutaj wszyscy po to, żeby zwyciężyć. To jest najważniejsze.
Zaraz zaczynamy konwencję Platformy Obywatelskiej, okręgu numer dziesięć. Premier zaraz przyjdzie, powie do nas kilka słów, a potem będziemy prezentować się my, kandydaci, oraz deklarację programową naszego okręgu będziemy podpisywać. Bardzo wspaniała uroczystość, sala pełna.
Nie. Premier Donald Tusk, pan, pan minister Bogdan Glik. Ogromne brawa!
Drodzy przyjaciele z Małopolski, ze Świętokrzyskiego, nawet gdybym chciał nie wspomnieć o liderze naszej listy, to kwiaty leżące na tym pulpicie by mi nie pozwoliły. Tak, dzisiaj prowadzi drużynę do Parlamentu Europejskiego stąd, z Małopolski Świętokrzyskiego, Róża Thun.
Absolwentka Uniwersytetu Jagiellońskiego i wychowanka duszpasterstwa akademickiego Beczka, rzeczniczka Studenckiego Komitetu Solidarności, prezes Polskiej Fundacji Schumana. Od roku dwa tysiące piątego szefowa przedstawicielstwa Komisji Europejskiej w Polsce. Jeszcze od siebie muszę dodać. Córka profesora Jacka Woźniakowskiego, któremu wszyscy jesteśmy głęboko wdzięczni za Polskę i za to, że był prezydentem naszego państwa, miasta. Dziękuję Ci, Różo, oddaję Ci głos.
Dziękuję za wszystkie słowa, które padły dotychczas, przede wszystkim panu premierowi i wszystkim kolegom i koleżance, koleżance i kolegom z listy. Ja kandyduję z tej samej listy. I po to właśnie, żeby moje umiejętności, po to, żeby moje doświadczenia zdobyte w Polsce, ale i moją skuteczność w działaniu, którą wykazałam się w ostatnich czterech latach w Komisji Europejskiej, po to, aby je wykorzystać teraz dla sukcesu Polski, Małopolski, Świętokrzyskiego, dla sukcesu Platformy Obywatelskiej. Podejmuję to dzisiaj to nowe wyzwanie, dlatego że wierzę, że pracując w przygotowanej do zadań europejskich ekipie, grupie Platformy Obywatelskiej możemy sprawić, by głos Polski w Unii Europejskiej stał się bardziej słyszalny.
Pan premier nie chce nic, proszę, tak, biały, pan premier w takim razie czerwoną, a my białe? Wszyscy niesiemy różę od róży.
Dobrze, dobrze. Róża, róża.
Róża idzie jak burza, no wszystko jest przygotowane. Wszystko już idzie.